A w ogrodach Pałacu Branickich dzisiaj festyn, osiemdziesiąt lat bodajże P K S, czyli Państwowej Komunikacji Samochodowej. Firma zarządów Platformy znowu upada, wyprzedaje dworce, likwiduje połączenia, ale robią festyn. Grozi im strajk kierowców, ale robią festyn. Także połączenia z Hajnówki do Białowieży dalej, P K S-u w sumie nie ma. Jest jakaś zastępcza komunikacja firmy Hopper, ale P K S robi festyn. Na połączenia z Hajnówki do Białowieży pieniędzy nie ma, ale na festyn w Pałacu Branickich pieniążki są. Nie ma też na podwyżek wynagrodzeń, na podwyżki wynagrodzeń dla kierowców, ale na festyn w Pałacu Branickich pieniążki są. A tu nie ma przejścia, bo w pałac w remoncie. Nie ma przejścia, więc trzeba iść naokoło. W którym mieście znajduje się siedziba główna P K S? Pytanie. Przy okazji pozwiedzamy w takim razie Pałac Branickich. To znaczy w sumie ogród, bo pałac, aula, są jakieś imprezy, ale pałac jest generalnie zamknięty dla zwiedzających, ponieważ zajmuje go od lat trochę bez sensu Akademia Medyczna, teraz to się nazywa Wyższa, Wyższa, Wyższa Szkoła Medyczna, czy coś takiego, z siedzibą na przykład rektora, czyli prestiż zamiast użyteczności, bo zamiast zrobić tu muzeum, to sobie zrobili taki biurowiec, można powiedzieć. Bo oprócz Muzeum Formacji to sale wykładowe są tylko dwie, kolumnowa i aula magna, czyli wielka ta aula.
P K S Nowa. Można pomyśleć o dwadzieścia jeden. No i tutaj za dużo.
A to jest rzadkie drzewo.
dwadzieścia jeden. Nie. Nie. Nie, nie, nie. Ale pan, pan, powiem tak, pan Adrian No i jednak też podpowiadam też. I jest to najbliższa odpowiedź, bo trzysta czterdzieści trzy, więc to był najbliżej, a pan Mariusz ustrzelił ostatecznie punkt. Będzie tak jest. Powiem tak, na szczęście ja przyznam odpowiedzi, macie pięć złotych będzie. Uwaga, uwaga, kolejne pytanie. W którym mieście powstał pierwszy dworzec P K O w Polsce?
Przypominam, że obok mieści się toaleta za czterysta tysięcy złotych. Hetman zbudował pałac.
Tak jest, jest to oczywiście Warszawa i tym razem to pan y, Robert zdobywa punkt.
Zamiast utrzymywać armię i były rozbiory Polski, a Urząd Miasta zbudował koło pałacu toaletę za czterysta tysięcy złotych.
Myślę, że jeszcze trzy pytanka, co wy na to? Dobrze, trzy pytanka. O, ja też, słuchajcie, powiem wam, aż mi się ciepło zrobiło, ale walczymy do samego końca. Uwaga, uwaga, tak zaglądam, zaglądam, który tutaj jeszcze można. W jakich latach największy rozkwit przeżywały P K S-y?
Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte.
Cosinus Politechnik.
A jak żeśmy tak się po drodze spotkali? No dobrze, słuchajcie, to powiem tak, powtórzymy to pytanie, ponieważ było to...
Dworców na Stoku, końcówka lat siedemdziesiątych.
Proszę bardzo, tutaj mamy naprawdę specjalistów. Ja w odpowiedziach mam sześćdziesiąte i siedemdziesiąte, więc pozwólcie, że przejdę do kolejnego pytania, bo tak naprawdę każdy po części miał rację, więc punkciku nie przyznamy. Sędziowie się zgadzają? Sędziowie się nie przyznają. <laughs> Dobrze, uwaga, uwaga. Jak nazywał się słynny radziecki autobus, który też pojawiał się w P K S?
Tu są tojtoje, a tam jest toaleta za czterysta tysięcy.
Nie. Mamy pana? Nie.
Czyli zamiast tej toalety za czterysta tysięcy można było postawić tojtoja.
Ale pan chyba dobrze
Tam jest ta toaleta. A to jest ta nawierzchnia z kostką brukową, która utrudnia poruszanie się rowerzystom, matkom z, z wózkami, z dziećmi i osobom niepełnosprawnym.
Mamy tutaj wpisane i jest to odpowiedź prawidłowa. No tak mam, słuchajcie, w odpowiedziach i tak po prostu przyznajemy.
A to są kaczki. A to jest prąd do stoisk. Pewnie gastronomicznych, zaraz się okaże. Tutaj mamy tak zwane koryto. Ciekawa tradycja się zrobiła w takim razie, że w ogrodach Pałacu Branickich mamy imprezę w stylu koryto.
Kto tutaj dzisiaj wygrywa? Uwaga, uwaga! Jak nazywa się miasto Podlaskie słynące z uzdrowiska?
Sery, magnesy, biżuteria,
Tak jest, jest to
babka, bigos, kartacze, Avon, orzeszki podlaskie, produkt regionalny. O, wojsko znowu.
To chyba strzelają do tarczy. Wojskowe Centrum Rekrutacji, Nadleśnictwo Supraśl, Narodowy Fundusz Zdrowia, Nadleśnictwo Knyszyn. Zaraz tam dojdziemy. Sery. Podlasie, agroturystyka. Tutaj znowu miody, znowu biżuteria. Kwas chlebowy i podpiwek. Potrawy tatarskie. To jeszcze chodźmy w takim razie tam do, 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 do. Do Narodowego Funduszu Zdrowia na przykład. O, P K S w końcu jest właściwe stoisko na właściwym miejscu.
Pan hobbystycznie nagrywa, czy jakieś media pan ma?
I Białystok, i kropka Białystok.
Generalnie.
No też generalnie tak. Asia mi opowiadała, że po tym jak Ciechanowców zawiesili, to ponoć ponoć latarnia jest urządzona. I to też w reklamacjach widać, ludzie nie pisali, że nie mają jak dojeżdżać do szkoły i tak dalej, no to wiadomo.
Coś tu się pomyliło.
Ja właśnie nie wiem, do której mamy być.
Ja, ja już pracowałem na korytarzu na Węgry.
Do osiemnastej?
Chyba nie. Chyba że wam inaczej powiedzieli.
Co jeszcze i jeszcze zbierać potem, no to my o dziewiętnastej wyjdziemy.
To coś później pisał, wiesz? To się pomylił. To się pomylił, tak.
Nie, no gdzie? Nie. A kto to zabierze? Ja to